Magda Adamowicz, dzień dobry. Najbliższe dni to będzie przeplatanka jesieni z latem. Na przykład sobota będzie typowo letnia, ale niedziela przyniesie nam już prawdziwie jesienną aurę. Na razie jednak noc z frontem atmosferycznym, który da się we znaki na północy, południu oraz w centrum kraju. To właśnie tutaj prognozujemy przelotne opady deszczu, a dodatkowo na wschodzie mogą snuć się liczne i gęste mgły. Termometry wskażą dziesięć stopni na północnym zachodzie i na zachodzie kraju, dwanaście stopni w centrum, a czternaście w Rzeszowie. W ciągu dnia będzie pogodnie przez cały dzień, ale tylko na wschodzie i na krańcach zachodnich. W pozostałych regionach ten sam front atmosferyczny nad naszym krajem będzie przynosił przelotne opady deszczu do pięciu litrów wody na metr kwadratowy. Ale uwaga, bo w drugiej części dnia mogą pojawić się również wyładowania atmosferyczne, podczas których deszczu będzie więcej. Ale za to na termometrach bardzo komfortowe wartości. Nie będzie ani za gorąco, ani za zimno. dziewiętnaście stopni we Wrocławiu, dwadzieścia w centrum, dwadzieścia jeden i dwadzieścia również na północy kraju, a najcieplej będzie na południowym wschodzie. W Rzeszowie w najcieplejszym momencie dnia prognozujemy dwadzieścia pięć stopni. Wiatr słaby i umiarkowany, a ciśnienie będzie się wahać na barometrach w Warszawie tysiąc dziesięć hektopaskali. A co przyniosło